Nie popieram i nie zachęcam do stosowania dopingu, a wszystko, co mówię na swoim materiale, jest tylko i wyłącznie moją prywatną i subiektywną opinią. Cześć, witam Was, z tej strony Michał Długi. Byłem Wam winny drugą część materiału o estradiolu, bo już jakiś czas temu nagrałem tą pierwszą część i długo się zabierałem do tej drugiej, ale w końcu jest. A więc tutaj bardziej się skupię na części praktycznej z punktu widzenia kulturystycznego i też innych środków. A więc ok, tutaj mamy testosteron i jak już wspomnieliśmy wcześniej w pierwszej części, tak, w pierwszym materiale, pod wpływem enzymu aromatazy on się zamienia w estradiol. I tutaj pierwsza taka rzecz ciekawa, o której chciałbym wspomnieć, bo często się mówi, że metanabol aromatyzuje, czy na przykład inne pochodne testosteronu, jak turinabol czy boldenon, ale <clears throat> przepraszam, ale trzeba pamiętać, że one będą aromatyzować do innych estrogenów. Testosteron, tylko testosteron może aromatyzować do estradiolu, te środki będą aromatyzować do innych estrogenów. I teraz tak, metanabol będzie aromatyzował do mocniejszego estrogenu, turinabol zarówno jak i boldenon do słabszych. Boldenon tutaj jest popularnym przykładem, którego ludzie nie za dobrze rozumieją. Niebawem pojawi się materiał z moim i Kamila przede wszystkim udziałem o boldenonie. Tam na pewno wyjaśnimy tę kwestię. Natomiast boldenon konkuruje o enzym aromatazy z testosteronem. Tak, tutaj jest konkurencja. I on podbiera część tego enzymu aromatazy, aromatyzując do dużo słabszego estrogenu niż estradiol i stąd właśnie to rzekome obniżanie estradiolu przez boldenon i wtedy testosteron mniej aromatyzuje, tak? Więc tak to wygląda. I tutaj też ciekawa rzecz, boldenon będzie się zamieniał w dihydroboldenon, a to się dzieje pod wpływem 5-alfa-reduktazy, 5-AR. I testosteron pod wpływem tej 5-alfa-reduktazy zamienia się w dihydrotestosteron, w skrócie DHT, DHT, tak? I teraz tutaj, tak jak tu mieliśmy testosteronu pochodne, jak metanabol, turinabol, boldenon, to pochodnymi dihydrotestosteronu mogą być winstrol, masteron, primobolan, proviron, anapolon. Do anapolonu zaraz przejdziemy. Natomiast nie będzie to trenbolon. Niektórzy myślą, że trenbolon też jest pochodną DHT.
Nie, jest to środek jakościowy, poprawia jakość sylwetki, natomiast nie jest to środek należący do grupy nazwijmy to dihydropodobnych, no do pochodnych dihydrotestosteronu jest to nandrolon, czegoś mi tu jeszcze brakuje, a oksandrolon, anavar, no to dopiszemy czerwonym, no tutaj zmieścimy już, żeby nie wydłużać, oksa. Więc to są pochodne dihydrotestosteronu i one się różnią od dihydrotestosteronu tym, że mają jedną cząsteczkę zmienioną. Nie pamiętam dokładnie, to jest chyba jeden atom węgla, jest jakiś tam podwójny, coś ten deseń. Wiecie, ja nie jestem chemikiem, ja się tu tylko skupiam na tym, jakby co dla nas jest, że tak powiem, wartościowe i co z punktu widzenia praktycznego powinniśmy przyswoić. A więc one są zmienione na tyle, że mięśnie nie rozpoznają tego jako prawdziwy, ten klasyczny dihydrotestosteron i przez co nie są dezaktywowane. Nasz naturalny dihydrotestosteron, znaczy naturalny, nienaturalny, bo jeśli on powstaje w wyniku <laughs> testosteronu, który podajemy z zewnątrz, no to można by się kłócić, czy on jest naturalny, ale wiecie, o co mi chodzi. Ten prawdziwy nasz własny dihydrotestosteron, on jest w mięśniach dezaktywowany, przez co w ogóle nie jest anaboliczny, natomiast jest bardzo mocno androgenny, tak? Bo on będzie doczepiał się do receptorów w mieszkach włosowych, w skórze, przez to mamy właśnie tłustszą cerę, kiedy on jest wyższy, ten dihydrotestosteron, pod wpływem oczywiście zwiększenia dawek testosteronu, czy przy używaniu pochodnych dihydrotestosteronu, to ten efekt będzie podobny, natomiast każda z tych pochodnych ma troszkę inne działanie i troszkę się różni między sobą, tak, swoimi cechami, natomiast no, może oprócz anapolonu one wszystkie mają tą cechę wspólną, że są właśnie mocno androgenne i będą właśnie potęgować mocno te wypadanie włosów, przetłuszczanie się cery i cokolwiek jeszcze można powiązać. No, teoretycznie większa szansa na tam przerost prostaty, chociaż to też nie jest takie do końca jasne. W każdym razie wszystkie skutki uboczne, czy po prostu cechy, tak, tego dihydrotestosteronu będą tutaj też manifestowane przez te pochodne. I tak jak powiedziałem, anapolon nie jest do końca typową pochodną dihydrotestosteronu, z tego względu, że ma też działanie estrogenowe. Dlatego podkreśliłem na zielono, bo jak widzicie, na zielono tutaj zaznaczyłem też enzym aromatazy, aczkolwiek to jest podchwytliwe, bo anapolon nie aromatyzuje, Tylko jakby sam w sobie stymuluje receptory estrogenowe, co może powodować te skutki uboczne za wysokiego estrogenu, natomiast to nie jest w wyniku aromatazy. Czemu ta informacja jest dla nas ważna? Dlatego, że jeśli masz za wysokie, jeśli czujesz skutki uboczne z tytułu za wysokiego estrogenu, bo stosujesz anapolon, inhibitory aromatazy, czyli te środki, o których mówiliśmy wcześniej, że one blokują aromatazę, one tu nie zadziałają. Więc po prostu jest też taka szkoła, aby używać tamoxifen. Ja nie jestem tego zwolennikiem, bo jest to lek starej generacji, obniża mocno IGF-1. Po prostu jestem za tym, aby nie <laughs> używać dużo tego anapolonu, używać tylko tyle, aby po prostu mieć jakiś tam z tego benefit sylwetkowy, zwiększyć tą syntezę protein, nie blokować apetytu i przede wszystkim tych estroside'ów mocno nie windować w górę. Tutaj dawka naprawdę u faceta 50 mg zrobi robotę i ja taką używałem na masie. Więc tutaj ten anapolon na zielono. No i tutaj też warto wspomnieć, że DHB nie jest pochodną dihydro, bo on to nie jest dihydrotestosteron z jedną cząsteczką tam zmienioną, tylko to jest właśnie wynik 5-alfa reduktazy z już zmienionej formy testosteronu, czyli boldenonu. Dobra, a więc to myślę na tyle, jeśli chodzi o estradiol z punktu widzenia takiego bardziej praktycznego na przykładzie tych środków. A i przede wszystkim tutaj jeszcze wróćmy. DHT pochodny, no bo skoro mówimy o estradiolu, to warto powiedzieć, w jaki one sposób działają na estradiol, bo tutaj to jest rzecz tak naprawdę bardzo ważna. One mają pierwszeństwo do receptorów estrogenowych, czyli one jakby tutaj będą się wpychać w receptory estrogenowe przed estradiolem, przez co mniej tego estradiolu będzie jakby skutecznie działało, pomimo że one nie zmienią wyniku we krwi. Jeśli pójdziemy zbadać do laboratorium, we krwi estradiolu będzie tyle samo, ale on będzie mniej jakby działał, będzie mniej powodował te skutki uboczne, mniej to będzie odczuwalne, bo właśnie one tutaj będą jakby, mówiąc w cudzysłowie, kolokwialnie, nie wiem, zatykać te receptory, przejmować, pierwsze dokować, tak to nazwijmy.
Tak. Natomiast tutaj wyjątkiem będzie Primobolan. Primobolan to nie jest do końca znane, aczkolwiek Kamil już to rozszyfrowywuje badaniami wieloma, <laughs> które czyta, które prowadzono na grzybach i tak dalej. Natomiast poruszymy ten temat kiedyś w końcu. Primobolan jest w stanie jakby obniżać estradiol w samej krwi, natomiast reszta środków tutaj działa na takiej zasadzie, jak wspomniałem. Dodatkowo też obniża poziom SHGB, czyli globuliny, białka wiążącego też estradiol i inne hormony. Także w taki właśnie sposób te pochodne dihydrotestosteronu, najczęściej tutaj się mówi w tym przypadku w takim temacie, w takim znaczeniu o masteronie, tak? Ale one właśnie w taki sposób będą ten estradiol nam, jak to się mówi, kontrolować. Niektórzy tak to nazywają. Także to chyba tyle. Pozdrawiam.